Piaskowiec z norkami. Nie jest to jeden przypadek, jaki zauważyłem, bo o, tutaj jest drugi. Gdzieś był jeszcze jeden. Tutaj jest jeszcze coś. O, o, hu, hu. Zobaczcie, co tu mam. Czy widzicie to, co ja? Jest trójkąt. Odwiert trójkątny. Ale nie w Krakowie. Tym razem w Kłodzku. Piaskowiec. Data wybudowania tego obiektu nie pamiętam, ale trzeba zajrzeć w literaturę, chociaż są osoby, które twierdzą, że data, która jest tam podana, jest mylna, ale co najlepsze, to widzę, jak on został wykonany. Zobaczcie. Do środka. Wygląda to na to, jakbyśmy mieli takie narzędzie w kształcie U. I w taki sposób zostało to wbijane w skałę. Aha! No to mamy wytłumaczenie, jak powstały <laughs> odwierty, otwory trójkątne.